Natomiast muszę powiedzieć, że chociaż go nigdy wcześniej nie spotkałem i go nie znałem indywidualnie, natomiast no, zawsze mi się podobał jego charakter, jego twardość, jego otwartość, jego stosunki z, z zawodnikami. Jest to trener, który do pewnego stopnia piął się bardzo w swojej karierze e, trenerskiej. Gdzieś ostatnie półtora roku było trochę zahamowania, ale może wynikało to stąd, że poszedł do, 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 do Chin. Pewnie wiadomo, do Chin się idzie po to, żeby zarabiać duże, duże pieniądze. Muszę powiedzieć, że wykonałem kilka telefonów do, do ludzi, którzy z nim pracowali jako trenera i wszyscy mówili jedno: Zibi top. Zibi, jeżeli chodzi o trenera, top. Top, stosunki, treningi, dyscyplina, yy, wiedza, przygotowanie.
Bo mówi się głupoty, mówi się o jakichś kontraktach, że kontrakty są nie, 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 że kontrakt jest słaby. To jest absolutnie nie, nieprawdą, bo kontrakt, kontrakt jest, kontrakt jest absolutnie dobry, który... Ja muszę powiedzieć, że jednego, jednego nie żałuję. Nie żałuję, że, że zrobiłem zmianę, tak jak powiedziałem, bo, bo, bo wiem, w jakiej wtedy byliśmy, byliśmy w sytuacji. Zrobiłem Sousę, bo byłem przekonany, że jest to facet inteligentny, facet, który, który ma pomysł na to. I ja muszę powiedzieć, że podczas mojej pracy z trenerem Sousą, i to ci jeszcze raz powtórzę, nie czułem się zawiedzony, że go wziąłem. Wręcz przeciwnie, był, był oddany, serdeczny, przywiązany, dbał o reprezentację, dbał o każdy aspekt i tak dalej, i tak dalej, i tak, i tak dalej, i inne. Natomiast zobacz, że Sousa, Sousa był szczery, nawet dzwoniąc do, do prezesa Kuleszy, mówiąc, że chce odejść, bo mam większą kasę, przecież mógł sobie coś innego wymyślić, prawda? Co ja mam, za co, za co ja mam przepraszać?
Dla mnie.
Że Sousa chce, że Sousa chce iść do Flamengo?
Brainless idiots, you couldn't even beat a motley group of gnomes!
Nie tylko, nie tylko Sousa uderza w pewne tony, nie tylko Sousa udaje, że jest wszystko dobrze, nie tylko Sousa udaje, że, że prawie był Polakiem i patriotą, prawda? Jak to się mówi, słowa, słowa czasami nic nie znaczą i słowa nie mają ciężaru, można wszystko mówić. Potem życie weryfikuje ludzi. Mówię, ja tam nie chcę krytykować Paulo Sousy, bo, bo, bo ja, ja go znałem.